Pomnóż liczby zespolone przez liczby rzeczywiste. Czyli przed naszym nawiasem stoi liczba i musimy ją wciągnąć. Czyli 2 razy 4, 2 razy 4 minus 2 razy 2i. Otrzymuję 8 minus 4i. Minus 2 razy 1, dobra, minus 2 razy 1 i minus 2 razy minus i. To się równa minus 2 plus 2i. 1 trzecia razy 6 plus 1 trzecia razy 9i. 1, 2, 1, 3. 1 razy 2 jest 2, 1 razy 3 jest 3 i 12 razy pierwiastek z 2 przez 4 minus 12 razy 2i. Skracamy 1, 3, czyli mam 3 pierwiastki z 2 minus 24i. I tylko tyle robię, nic więcej. Więc jak mam jakąś liczbę przed naszą liczbą zespoloną, to po prostu to mnożę. Nie kombinuję, nie cuduję, tylko liczę. Dobra, masz jakieś pytania? Daj znać.